Bądź cicho, bo, bądź cicho i słuchaj. Przepraszam, że na ciebie krzyczę, ale muszę, muszę mieć twoją uwagę. Będzie warto, obiecuję ci, będzie warto, bo musisz posłuchać o tym zapachu. Znalazłam najpiękniejszy zapach i nikt o nim nie mówi. Słuchaj, ja, ja ci powiem, jak to pachnie. Wyobraź sobie drożdżówkę z ziemieszlni rzemieślniczej piekarni, w której jest dżem malinowo-różany z taką odrobinką tej róży. Do tego to wszystko jest obsypane cukrem pudrem. Tak pachną te perfumy. Love Notes by Ariana Angels Kiss. Ja sobie poszłam do Douglasa, tak po prostu, żeby powąchać perfumy. Sięgnęłam po te perfumy i mówię: o mój Boże, myślałam o nich miesiąc, czy je kupić. Kupiłam i noszę je non-stop. Cena to trzysta sześćdziesiąt złotych za sto dwadzieścia pięć mililitrów. Więc nie jest źle. Cudownie. Dałam do powąchania mojej koleżance i ona nie zgodziła się z moją drożdżówką. Powiedziała, że to dla niej pachnie jak lody. Waniliowo, malinowo, różane z bitą śmietaną i cukrem pudrem. Czyli w sumie jeszcze lepiej. Ja jestem uzależniona od tego zapachu. Jak mi nie dasz obserwacji za to znalezisko, masz karę. Wszystkie perfumy będą na tobie krótko pachnieć.